Coś będzie widać? Może i tak. Nastrojowe. Cześć wam, witajcie. Jesteśmy tu w studio. Jeszcze nikogo nie ma. Także nagramy coś, pokażemy, jak to wygląda na chwilę obecną. Tutaj zobaczcie, jakie bieżnie. Już powłożony sprzęt jest. Taki kolorek. Jeszcze ostatnie prace trwają. My szykujemy się do malowania tych poręczy. Zrobimy silikony. Tu jeszcze tapeta będzie. Tapeta i tutaj recepcja. No tak to wyszło w łazience i tutaj na dole właśnie chcę zrobić silikony, żeby to trochę lepiej wyglądało. <clears throat> O. No i tutaj jakieś tam szatnie.
No to kurwa żyrandol.
Tak to leci. Oświetlenie. Tak to się prezentuje. Tutaj też już w łazience zamontowane. Wszystko praktycznie. Jeszcze wentylator na górze został. <clears throat> Tutaj już chyba wam pokazywałem. Solarium. O, tu listwy też już porobione. Praktycznie. Tu jeszcze też zrobię przy tych drewnianych elementach silikony. Drzwi wszystkie wiszą. Polakierowane. Trzeba zamontować jeszcze tylko tutaj z dołu te zaślepki łazienkowe. No i tak to wyszło. No tu jeszcze jakieś tam graty. No i zaraz wejdziemy tutaj. Tutaj jakiś gabinet będzie. <clears throat> No i płytki na biało. Biała komoda.
Resztki. No i co? I tak to wygląda generalnie. Kolorek taki wchodzący trochę w zieleń. Jak to się nazywa? Złamana biel. Złamana biel. No i dobra, i naszego to tyle. Zaraz porobimy te silikony, pomalujemy te poręcze. Już wszystko ponoszone, także na spokojnie można tu się bawić. Tu był problem, bo gdzieś zaciekało. Mokre cały czas było, trzeba było podsuszyć cały ten róg, bo kolor spływała farba. Te drzwi oryginalne nie malowane, a te drzwi malowane. Więc praktycznie nie ma różnicy. No i dobra, my działamy. Skończyć to i jak czasu wystarczy, to polecimy na murowanie jeszcze. No i wróciliśmy na budowę. Dzisiaj w końcu wiatr ustał. Słoneczko świeci. Pogoda piękna. Także podgoniliśmy trochę. Pociągnęliśmy już te dwa rzędy. Także tu już mamy 5 cm do domurowania tylko na górze i obsadzamy nadproże. Tylko że tu w pierwszej kolejności wygonię teraz tą część przy kominie, ten środek też do wysokości nadproży. Też obsadzę te piąteczki i no i możemy szykować nadproża. To te chłopaki też już dogonili, został jeden rząd. Z tym, że tutaj też czekamy na decyzję dokładnie odnośnie usytuowania drzwi. Bo tu już będziemy mieli nadproże do drzwi. I tutaj w ścianie będzie stopień. Tu w tym miejscu będzie stopień. Tutaj będzie to wycinane. I tu będzie zaczyna pierwszy stopień. I od tej strony przed schodkami będą drzwi, które będą się otwierały na spocznik. Tu musimy montować w tym punkcie, na tym poziomie już nadproża. Muszę zobaczyć w ogóle, ile ich mamy, żeby nam starczyło. Tam potrzebujemy 4 po 1,75 m. Zaraz zobaczymy. 3 mamy na dole. Tu mamy jedno. I tu w zasadzie jeszcze dwa. Tu w zasadzie jeszcze dwa. Tam trzeba 4. Czyli musimy mieć 6. A mamy sztuk 7. Także spoko, wystarczy. Wystarczy elegancko.
Rano byliśmy oddać studio, także już tam wszystko domalowane, tak jak być powinno. No moglibyśmy jeszcze dzisiaj coś tam pomurować w zasadzie. Jest pierwsza godzina, ale dwie palety już wnieśliśmy ręcznie. W zasadzie wnieśliśmy sztuk 4 już. W poniedziałek ma być już HDS dostępny, także nie będziemy dzisiaj dźwigać. To sobie przystnie wytniemy, przygotujemy pod nadproże, obsadzimy od razu tu w tym punkcie, w tej ściance i już to będziemy zamykać do nadproży. I z tego punktu już ta sama historia będzie, co tutaj na tej ścianie. Czyli jeden cały, następna dwudziesteczka ścięta już z kątem i tyle. No a tutaj już można w zasadzie odchodzić następny 28,5 i montować już kolejnego i zamykać powoli też rzędy, ale w pierwszej kolejności chcę to przygotować, wyciągnąć ten komin i zamontować nadproża. Na tym szczycie, zamontować nadproża na tym szczycie, tak żeby można było już zamykać. Ja tutaj się bawię z tej strony sam, chłopaki tutaj murują. Tomek w międzyczasie robi docinki dla mnie i dla Mariana, także idzie to powoli. No żeby nie trzeba było wnosić, jakbyśmy mieli materiał na górze, to byśmy spokojnie jeszcze jedną paletę dzisiaj na pewno szafnęli. No a tak to nic się nie poradzi. No chcieliśmy kominy gonić, ale tutaj będzie nam wentylacyjny przeszkadzał do rusztowań, bo już musimy wyżej z rusztowaniami stawać, obracać się, więc nie ma jak tutaj dalej murować, bo akurat tutaj na tej wysokości wchodzi nam ramka. Także stopujemy się z tymi kominami do momentu, aż będzie ten szczyt wyciągnięty na tyle, żeby już tutaj nie stawiać tego. Może być nawet tak, że cały wymurujemy i wtedy dopiero wygonimy te dwa kominy. Także będzie rozrobione po pół wiaderka tylko na ten komin, żeby gonić go ze szczytkiem, no bo tutaj nie ma wyjścia. No ale tu i tak się zatrzymamy chwilowo. Obsadzimy tylko nadproża, żeby można było przyjeżdżać, okna wymierzyć i zamykamy do końca już ten szczyt, bo to już na tyle wysoko jest, będzie, że już trzeba tu we trzech. Już tutaj nie poszalejemy oddzielnie.
Ten rządek w zasadzie jeszcze można by było zrobić, ale dalej już. I tak chyba tutaj trzeba będzie jakąś dłuższą tą dać, nie? Jakiś dłuższy blat rzucić. Już wyżej. No bo stąd to już to nie poleci. No i wracamy do gry. Wracamy do zdrowia. Jeszcze leciutko katar dokucza, ale już nie ma źle. Także od poniedziałku pogoda do nas też ma wracać, wiatry ustają. Lepiej jest, jak jest koło zera, nawet -1. Troszkę chemii do kleju dodamy. Oby nie było tego wiatru. W dniu dzisiejszym przez 3 godziny zrobiliśmy tyle, co wczoraj przez cały dzień. Bez wiatru. Więc różnica jest kolosalna w samym komforcie pracy. Mam nadzieję, że już uda się więcej tych filmów wrzucać. Przynajmniej co drugi dzień, żeby wjechał jakiś tam materiał już z budowy. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu uda nam się też, pogoda jeżeli pozwoli, to uda nam się zamknąć te szczyty, żeby wchodzili sobie na spokojnie z dachem, a my śmigamy już wtedy na kolejną budowę. To jak będzie dach przykryty, to zupełnie inaczej będzie można dosuszyć to, ogarnąć i wchodzić wtedy już pełną parą ze ściankami działowymi. Ale najpierw niech wjadą sobie. Nawet jeżeli okna wstawią, to już będzie lepiej, bo nie będziemy mieli przeciągów. Także niech to pozamykają. I dla nas wtedy, jak wskoczymy tutaj we trzech, 40 cm wysokości bloczki. Także jak pierwszą warstwę będziemy mieli obsadzoną, to reszta maksymalnie 2 dni i będziemy mieli po działówkach. Nie ma tutaj tego aż tak dużo. 2, może 3. Więc na spokojnie. Jak będzie to przykryte, to to sobie ogarniemy. One tutaj idą 1,20 m, kończą się 1,20 m niżej tych słupów. Tak będą jętki i do tego poziomu będą murowane ścianki działowe. 2,80 coś wysokości, chyba 2,86, 2,88 jak dobrze pamiętam. Coś koło tego. Co najważniejsze jeszcze jest, żeby pogoda była. Żeby przez tydzień nam się pogoda utrzymała taka jak dzisiaj. No to będzie bomba. Także trzymajcie kciuki. Wszystkim życzę miłego weekendu. I do zobaczenia w poniedziałek. Trzymajcie się, hej.